Jak widać, remont już trwa. To dawna remiza strażacka w Przyborowie w gminie Borzęcin. I dalej remizą pozostanie, choć jej funkcje zostaną znacznie poszerzone.
Powstaną dwa garaże dla samochodów strażackich, gdyż strażacy uzyska, uzyskają salę narad, pełne zaplecze sanitarne. Ale to nie wszystko, bo w tym obiekcie przecież i swoją funkcję będzie miała Gminna Biblioteka, Biblioteka Publiczna poprzez uruchomienie placówki zamiejscowej oraz Gminny Ośrodek Kultury, gdzie będzie prowadzona świetlica wraz z kafejką internetową.
Koszt dofinansowania to dokładnie milion siedemset tysięcy złotych. Wszystko w ramach dotacji z Unii Europejskiej. To kolejne pieniądze, jakie dostaje gmina z tego tytułu.
Gmina ma bardzo już bogate doświadczenie w wykorzystywaniu funduszy unijnych i jestem o tym bardzo mocno przekonany, że żadno euro do budżetu województwa nie wróci, że te środki zostaną w pełni wykorzystane właśnie na realizację zaplanowanego przedsięwzięcia, że również zostanie uzyskany taki efekt i ten gospodarczy, i ten również społeczny, bo budynek uzyska nowy wygląd, uzyska nowe funkcje, ale również budynek Straży Pożarnej zostanie udostępniony dla szeroko rozumianej społeczności lokalnej.
Realizacja inwestycji zakończy się jesienią tego roku. Całkowity koszt to prawie dwa i pół miliona złotych.
Będzie służył tym funkcjom wynikających z, wynikającym z kompetencji gminy, ale również będzie tam zlokalizowana sala taneczna z pełnym węzłem sanitarnym, z kuchnią, więc na pewno ten obiekt będzie służył również organizacji różnego rodzaju imprez, jak również organizacji zebrań wiejskich i tym podobnych spotkań z mieszkańcami.
Już teraz na inwestycje gmina wydaje rekordowe pieniądze. W tym roku będzie to ponad dwadzieścia dwa miliony złotych. Julita Majewska, Tarwizja.